Zara Larsson zmałpowała ode mnie trend na przywracanie kolorowych makijaży. Niech Cię Bozia błogosławi, a ja odtworzę ten makijaż i jeszcze pójdę w nim na siłownię. Pod kolorowe cienie użyję białej kredki. Dawno nie malowałam się zielonymi cieniami. Wyślij ten film influencerowi, który musi do końca tego roku zrobić kolorowy make-up. Kolorowa paleta na ten rok to jest ta. Morda cicho. Będę robić kreski. Kreski robię kredką, żeby były takie lekko rozdymione. Rzadko sięgam po takie róże. Rzęsy typu chińskie. Nienawidzę doklejać sztucznych rzęs. Słuchajcie, to mi zawsze zajmuje chyba z piętnaście minut. Polecam Wam kupić sztuczne rzęsy, ale na dół. Kocham te cienie Catrice do brwi, tylko trzeba uważać, żeby nie zrobić sobie za grubych. Klejenie kryształów. Jak to robię? Biorę klej do rzęs. Robię sobie kilka kropek, nie za dużo, bo potem nie pamiętam, gdzie one są i ich nie widzę. Kredka beżowa Ewelina Kosmetyczna. I to naprawdę robię super szybko. Zrobiłam tylko inne usta, bo w tamtych było mi brzydko. Proszę ocenić make-up od jeden do dziesięciu i w komentarzu wklejcie zdjęcie, który powinnam odtworzyć.